Dziękuję bardzo, panie pośle. Stanowisko Koła Poselskiego Konfederacja przedstawi pan poseł Krystian Kamiński. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Przed nami umowa o partnerstwie i współpracy pomiędzy Unią Europejską i jej państwami członkowskimi z jednej strony, a Republiką Singapuru z drugiej strony. Jest to umowa na bardzo wysokim stopniu ogólności. Jest ona bardzo nieostra. Większa część umowy to zwroty typu będziemy promować, będziemy informować, nastąpi wymiana poglądów. Wygląda ona trochę, jakby to było pierwsze spotkanie pomiędzy państwami członkowskimi Unii Europejskiej a właśnie Republiką Singapuru. Można powiedzieć, taka pierwsza randka, dopiero zapoznanie się. Ale jednak są dwa ciekawe pytania dotyczące artykułów tejże umowy, na które podczas wczorajszego wspólnego posiedzenia Komisji Spraw Zagranicznych oraz Komisji do Spraw Unii Europejskiej nie dostałem zadowalających odpowiedzi. Po pierwsze, dlaczego optycznie największym artykułem w całej umowie to artykuł dziewiętnasty, a dotyczy on migracji? Czy jest coś niepokojącego? Czy dzieje się coś wyjątkowego, jeśli chodzi o migrację na styku Unia Europejska-Singapur? Bo szczerze mówiąc, nie widziałem, że to jest główny problem, który trzeba się zająć w tym kontekście. Odpowiedź sekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych o tym, że jakoś trzeba to uregulować, pozwolę sobie przemilczeć. Po drugie, bardzo interesujący artykuł trzydziesty pierwszy dotyczący energii. Jeden z niewielu względnie szczegółowych punktów w ramach tej umowy. W punkcie pierwszym, w podpunkcie D, znajduje się taki oto zapis. Zwalczanie zmiany klimatu, w tym poprzez ustalanie cen uprawnień do emisji dwutlenku węgla. Na moje pytanie odnośnie tego punktu dostałem odpowiedź, że są to ogólne zapisy, które wpisują się w szerszy kontekst. Tylko że moje pytanie brzmiało, czy ktoś zrobił analizy, jakie mogą być skutki dla państwa polskiego w związku z wprowadzeniem takiego punktu, a one pozostało bez odpowiedzi. Po wprowadzeniu może być tak, że Unia Europejska każe nam potem coś implementować, a na odpowiedź właśnie polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych o tym, że to taka ogólna umowa, Unia Europejska może zareagować z mniejszym poczuciem humoru. Więc chciałbym szczegółowo wiedzieć, nad czym głosujemy i tej odpowiedzi w moim odczuciu nie dostałem. Ponieważ odpowiedź o ogólności umowy nas jako Konfederację nie zadowalają, będziemy głosowali przeciwko. Dziękuję.